Kolejne unowocześnienie szczecińskiego taboru tramwajowego. Po naszych ulicach jeżdżą już nowoczesne swingi, a teraz zakończyła się dostawa kolejnych Tatr, które zastąpią na szczecińskich ulicach wysłużone tramwaje pamiętające często jeszcze lata siedemdziesiąte.
Do chwili obecnej udało się sprowadzić do Szczecina ponad sto dwadzieścia takich tramwajów, z czego są to siedemdziesiąt trzy tramwaje przegubowe oraz pięćdziesiąt dwa tramwaje pojedyncze. Należy dodać, że ostatnia dostawa, ostatni kontrakt zawarty z przewoźnikiem berlińskim w ubiegłym roku opiewał na czterdzieści dwa tramwaje.
Nowe tramwaje przyjechały do nas z Berlina. Inwestycja pozwala na poprawę komfortu podróżowania komunikacją miejską i zmniejsza koszty napraw taboru. Stare polskie sto pięć N znikają więc z torów. Pozostaną jedynie pojazdy zmodernizowane, w tym montowane niemal od podstaw w Szczecinie Moderusy Alfa.
Stare tramwaje były już wyeksploatowane, w większości pamiętały jeszcze lata siedemdziesiąte. Były to pojazdy nienowoczesne, niekoniecznie sprzyjające zarówno motorniczym, mechanikom, jak i przede wszystkim pasażerom. Stąd też musiały zostać wycofane.
Przegubowe Tatry znakomicie sprawdzają się na szczecińskich torowiskach, zarówno jeżdżąc pojedynczo, jak i w składach połączonych po dwa. Od kilku tygodni mogą się o tym przekonać szczecińscy pasażerowie. W ostatni weekend mierzące ponad trzydzieści sześć metrów długości składy można było spotkać na linii numer jeden. Nowe tramwaje obsługiwać będą niemal wszystkie trasy.
Tatry praktycznie możemy spotkać na wszystkich liniach, niemniej jednak na, tylko na części tych linii kursują tramwaje przegubowe. Są to linie jeden, dwa, cztery po wakacjach, w weekendy linia pięć, linia siedem, linia osiem, linia dziewięć, po wakacjach linia dziesięć i linia dwanaście.
Wszystkie tramwaje będą stacjonować w zajezdni przy ulicy Wojska Polskiego w Szczecinie. Zakup nowego taboru od berlińskiej firmy B G W trwał od dwa tysiące szóstego roku.